Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale z G cztery. Dzisiaj, no, odcinek taki troszeczkę mm, specjalny, niespecjalny. Jak wiecie, lub jeszcze może i nie wiecie, troszeczkę się podziało na rynku Steam. Lekka kraksa, można by rzec. Można by rzec, że to się nie wyklepie. O co chodzi? Ano, jak wiecie, Valve wprowadziło, że możecie sobie teraz zrobić z czerwonych skinów kosę, a i rękawiczki, a jak macie w StatTraku czerwone, to możecie sobie zrobić kosę gwarantowaną e, właśnie ze StatTrakiem i wystarczy tylko pięć takich skinów. E, przez to mm, no, wszyscy wpadli w panikę e, i właśnie ceny skinów e, czerwonych poszły masakrycznie w górę, a ceny kos e, spadły e, diametralnie w dół. No i przez to mamy tutaj taki komunikat, że niektóre skrzynki są wyłączone, niektóre tutaj też działa, z działalności na stronie typu stworzenie własnej skrzynki też tego aktualnie nie ma. Nie ma tej skrzynki covert, jak widzicie, ona zniknęła. No i oczywiście jakbyście sobie weszli na sklep, który jeszcze jest, miało go już nie być, ale jeszcze, jeszcze się trzyma. I wejdziecie sobie w cover, to nie ma, nie ma skinów. Nie ma, znaczy one pewnie są, ale są zablokowane, tak? Bo tutaj czwórka musi pewnie ogarnąć, co, co się właśnie od Janie Pawliło z tymi cenami. Ciekawe, czy na pasku ktoś trafi czerwony skin, bo jest to pewnie możliwe, żeby jeszcze zrobić. No bo jak wiecie, no mamy normalnie skrzynki, w których są czerwone skiny. Nie ma tylko tego, w której są same kowerty. Więc przyjrzymy sobie tutaj skrzyneczki, pootwieramy coś pewnie. E, oczywiście z kodzikiem LookaSS macie dziesięć procent bonusu, bo jest teraz taka promocja, która prawdopodobnie będzie stała. No i otrzymujecie jeszcze oczywiście milspeka z Afriko, stronka oczywiście dla osób pełnoletnich. No więc ciekawe, co się podziały. O, G trzy S G jeden, więc to jest prawie że na plus. No dwanaście groszy zabrakło. E, otworzymy sobie dzienną skrzynkę. W dziennej skrzynce niestety czerwonych nie ma, a nie są. I to są te dwa. <laughs> Ach, te skiny już tyle nie kosztują. Ale spróbujmy, może mi wylecą. Chyba że nie jest to możliwe. O, mam! Mam! <laughs> Ten skin kosztuje już jakieś sto trzydzieści złotych. Oczywiście go nie ma niestety. Eee, więc no nie da się. Tak samo jakbyście sobie weszli w Exchangera, no nie ma, nie ma cover, wszystkie są zablokowane. Tutaj ktoś trafił e, hiperbestię, ale też pewnie jej nie będzie mógł wypłacić aktualnie. E, możliwe, że jak ceny e, tam się ustabilizują bardziej, to będzie można się zająć tą e, M P dziewięć, aż sobie ją zostawię. Będzie taki test. Zobaczymy, co się z nią stanie. Oczywiście na stronie macie te skrzynki Expa. E, zostały mi dwie, dwie diamentowe. Czy dzisiaj będę ją otwierał? E, raczej nie, chociaż może zobaczymy, bo mam, jak widzicie, tylko stówkę.
Więc dzisiaj sobie porobimy jakieś tanie bitewki. Eee, jestem ciekawy, czy zniknęło więcej skrzynek niż tylko ta covert, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jednak e, nie jest aż tak źle. Mm, no ale sytuacja no, na rynku, powiem wam, że jest grubo. Jest grubo. O, ten, <laughs> ten skaucik jest mega teraz drogi, bo on jest ze skrzynki e, Gloves, czyli można sobie użyć go do kontraktu, żeby na przykład zrobić rękawiczki, które, jak patrzyłem, Pandora e, Box Factory New kosztują trzysta tysięcy na C S Floacie na przykład. No. Ale ile teraz są warte? Nie wiem, bo były tylko jedne wystawione, więc jakby nie mam, <laughs> nie mam punktu e, zaczepnego, żeby sobie porównać. Zróbmy sobie taką bitwę za trzydzieści dwa złote. Dajmy sobie underdoga. Przywołajmy sobie boty. Napijmy się tutaj energetyka. O, nawet jakiś Kenai dołączył. Powodzenia, byczku. O, bardzo dobry drop tutaj do bandury. Świetnie. Świetnie, świetnie. Tak samo tutaj teraz Kenai trafił. Ten smoka. W porządku. Świetnie, świetnie, bandura. No, idealnie trafiasz. Idealnie pod mojego Huntera. Hehehe. Ulala. I to on tak ciągle, nie? Jeszcze tutaj Urban Hazard i ostatnia skrzynka Azure, którą ostatnio testowałem na trybie Cougar. No i oddała samauki niestety. Ale i tak bitwa spoko, sześćdziesiąt złotych mamy z tego. Już bym prawie tą M P dziewięć sprzedał. Muszę uważać. Muszę uważać. Oczywiście przypominam o prezentach, które e, są dla was ode mnie. E, jak widzicie, jest tutaj P dziewięćdziesiąt Asimov. Jak ktoś go zgarnie, to powiem wam tak. No dzisiaj kosztuje trzydzieści siedem złotych, on już kosztuje trzysta złotych. E, nie wiem jak tutaj pięć siedem. Printstream chyba cena mu się nie zmieniła. Nie wiem jaka wupka, ale też możliwe, że się nie zmieniła. Ale no te dwa skiny to mogły podrożyć. No ten na pewno podrożał, bo widziałem. Także no jestem ciekawy, kto go trafi. Jakiś na, na pewno to będzie szczęściarz. Oczywiście prezent otrzymujecie e, przy wpłacie. Jak nie otrzymaliście od razu przy wpłacie, no to niestety nie macie już możliwości otrzymania, tylko przy następnej wpłacie macie możliwość trafienia tego prezentu. Także powodzonka. No dzisiaj na streamku też będzie pewnie ciekawie. Pogadamy sobie. Jestem ciekawy, co wy sądzicie o tej aktualizacji. Powiedziałbym, żebyście napisali tutaj pod, pod filmikiem, ale wolę jednak porozmawiać z wami na żywo właśnie na streamku, który będzie na pewno dzisiaj. Także też was zapraszam na Ligo.
E, dajmy sobie kilka z samymi deaglami. Um, może Point Rush. Też nie leciało mi zbytnio, ale no, mam nadzieję, że... Zobaczcie, kurde, jak wbijają ci ludzie. Teraz mamy jakiegoś tutaj Xing Ciang Ciąga. Chińskie znaczki. Ciekawe, co znaczą. Uuu. No ładnie trafił, ale Blue Play Factory New, dyszka. Nieźle. A jak dają, to daje, daje ta skrzynka mocno. What? O co tu chodzi? Ulala. Pierwsza gwiazdka będzie dla mnie. No tutaj pan Ching Chang ma już dwie. O, żeż ty. Jak Ching Chang wygra, to naprawdę gratulacje dla niego. Ja i Pepper mamy jedną gwiazdkę, on ma dwie. On ma już trzy. Ej, ej, on to może wygrać. On to może wygrać. Please, dawaj Ching Chang. Wygraj to dla mnie. Nie chcę tego wygrać. Niech, niech on wygra. No i on to wygra. I jeszcze coś, jeszcze coś będzie miał więcej. Patrzcie, bo to on coś tam dropi, ten bot. No, ten czerwony Ocean Drive też raczej kosztuje więcej. Na pewno musi kosztować więcej, bo no, nie ma opcji teraz, że, że jakiś skin czerwony będzie kosztował mniej niż, niż stówę, no. W jakim spięciu można mieć kosę jakąkolwiek chcecie. Dosłownie, jakąkolwiek chcecie. Eee, niestety nie wygrałem. To jest smutne w tej całej sytuacji. Gratulacje dla tego ziomka. Niech sobie tam zamieni na, na jakąś kosę. Pewnie z tego deala może mieć jakiegoś tam motylka Fate. Teraz, hehe. Mm. A my sobie robimy dalej bitwy. Dalej bitwy, tylko teraz jakieś tańsze bym sobie zrobił. Może te naklejki, może naklejki mi ratują. Stać mi tylko na dwie. Na trybie Cougar. I na jedną zwykłą. Dajmy na trzech i dajmy Crazy Rush. Nie! God damn it, jeszcze raz. Crazy Rush. Przywołaj boty. Au, sorki. Hopper. I Dulak. Te skrzynki się wydają w ogóle większe. Aha, bo to chyba... Chyba przez animację. Hopper. Bo to wygrywa ten, co ma najmniej. Hopper. No i Hopper powinien wygrać teraz, tak? Czy ja dobrze myślę? Czy ten Crazy Rush to jest taki chory tryb? No i wygrał ten, co miał zero. Dobra, git. Bo już naprawdę zwątpiłem. Zwątpiłem na chwilę. No i git, no. Czy cóż, e, to było na tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie, łapka w górę, sobie komentarz. I do zobaczenia w następnym materiale. Cześć, pa, yo!